W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Akt heroicznej miłości za zmarłych. Panie Boże, najlepszy nasz Ojcze, z miłości ku Tobie i dla większej chwały Twojej, w zjednoczeniu z ofiarą Jezusa, Syna Twojego, zrzekam się na korzyść zmarłych, cierpiących w czyśćcu wszystkich wartości zadośćuczynionych moich dobrych czynów oraz odpustów, jakich kiedykolwiek dostąpię w życiu lub jakie inni zaofiarują mi po śmierci. Wszystko to oddaję w Twoje ręce przez dłonie Maryi Niepokalanej, aby ona sama tym dysponowała zgodnie z Twoją świętą wolą. Amen.